Janusz Kołodziej, dwukrotny indywidualny mistrz Polski oraz drużynowy mistrz świata, był gościem uczniów z zespołu szkół w Zabawie. Zawodnik podczas spotkania opowiadał młodym o trudzie jego pracy, ale również o wielkiej pasji, jaką każdy powinien mieć, żeby żyć pełnią życia.
Taka misja, bo generalnie to jest tak, że ja bym chciał, żeby do młodzieży coś dotarło w stylu właśnie to, że nie wiem, bo wiele osób na przykład młodych, nie wiem, czeka na tą, na to, żeby być już dorosłym, a to tak naprawdę nie do końca o to chodzi. Czasami im później to przyjdzie, tym lepiej. Także no, porozmawialiśmy dzisiaj i wydaje mi się, że było miło, sympatycznie. Często człowiek się właśnie gubi w tym wszystkim, w tym przejściu z, z młodej osoby w dorosłą zbyt wcześnie i trzeba na to czasu. Ważne jest to, żeby to coś gdzieś tam chociaż, nie wiem, z pięć słów wyłapały z tego i jeśli wyłapały, to to już jest dla mnie sukces i e, o to chodzi w tych spotkaniach, żeby było, żeby coś tam przekazać, jakąś swoją, e, nie wiem, coś tam, co się ma w głowie i chcę przekazać i wydaje mi się, że to, co chciałem, to powiedziałem, a już resztę zależy od nich i w życiu później sami zobaczą.
Sezon dwa tysiące dziesiąty był dla żużlowca wyśmienity, dwa tysiące jedenasty, jak sam mówi, rozczarowujący. Jednak Kołodziej chce wrócić do wysokiej dyspozycji, odbudować formę i walczyć o najwyższe miejsce na podium również z kolegami z zespołu.
Tak, no wiadomo, że oczekiwania są dość duże, bo ostatnie lata no to były raczej te chude i dlatego patrząc na ten skład, no to wydaje się, że wiele możemy i tak też będziemy chcieli, ale to dopiero wyjdzie z czasem. Wiadomo, że w tym wszystkim ważne jest to, jak każdy z nas będzie punktował, czy nie będzie zbyt wielu kontuzji, zgranie, to wszystko jest bardzo ważne i to wyjdzie na to, że na razie wszystko wygląda perfekcyjnie, ale sezon pokaże tak naprawdę, na, w jakim jesteśmy etapie i na jakie miejsce zajmiemy.
Kołodziej po dwóch latach spędzonych w Lesznie wraca do swojego macierzystego klubu Unia Tarnów. Zawodnik opowiada, czym spowodowany był powrót do jaskółczego gniazda.
Pasowało wrócić do domu, był do, jest dobry skład, był budowany, także ja jak najbardziej byłem przewidywany do tego składu. No i cóż, wróciłem, jest fajna drużyna. No i to, że w ostatnich latach w Tarnowie niewiele się działo, jeśli chodzi o sukcesy żużlowe, więc miejmy nadzieję, że ten rok będzie inny.
Niedługo rozpoczyna się nowy sezon żużlowy w Polsce. Mistrz opowiada o przygotowaniach.
No tak, pełną parą, pogoda jest jak najbardziej pozytywna, troszeczkę te mrozy nas jeszcze zamrażają nam tor, ale jedziemy gdzieś tam potrenować w świat, także przygotowujemy się jak najbardziej.
Kołodziej potwierdza, że drużyna Jaskółek ma mocny skład. Przestrzega jednak przed nadmiernym optymizmem.
Na pewno tak, jest duża szansa, tylko że chodzi mi o to, żeby już sobie nie wieszać pewnych medali i mówić, że co my możemy, tylko lepiej to udowodnić na torze.
Ekipa żużlowca nie zmieniła się od zeszłego sezonu. Zawodnik twierdzi, że jest dobrze przygotowany, ale wszystko zweryfikuje tor.
Ja dysponuję trzema motocyklami, trzema mechanikami. E, Ca- nasza ekipa to jest właśnie trzech mechaników plus ja zawodnik. Wydaje mi się, że ten sprzęt jest naprawdę dobry. Będziemy się starać jechać jak najlepiej. Mamy dużo przygotowanego dobrego sprzętu. Tak się wydaje, a to wyjdzie na torze, także mm, jak będzie coś nie tak, to i tak będą korekty, bo to różne sezony się trafiały i, i ja teraz wiem, że nigdy nie wiadomo co, można mieć niesamowite, e, nie wiem, pomysły, ale tak naprawdę później nie sprawdzi się to na torze, także będziemy na pewno walczyć później z tymi ustawieniami.
Zawód żużlowca, jak przyznaje lider drużyny z Tarnowa, jest opłacalną profesją, ale łączy się też z wieloma wyrzeczeniami.
No to jest naprawdę e, ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ e, pamiętam, gdy jeździłem w Anglii, Szwecji i w Polsce, czasami już w maju, czerwcu już miałem dość tego sezonu, bo to naprawdę jest z dnia na dzień, jeździ się totalnie w innym kraje, kraju i trzeba, trzeba po prostu lecieć samolotem, śpi się po trzy godziny. W tym momencie wygląda to trochę u mnie inaczej, ponieważ jestem w Tarnowie na miejscu, tutaj mieszkam, na razie mam podpisany tylko w jednym klubie i tylko tu będę startował, także wygląda to, że będę miał dużo więcej czasu, ale tak jak mówię, nigdy nie wiadomo, może, mogle, może nagle mi się zachce więcej jazdy i podpiszę w kilku ligach i <laughs> od nowa będą walizki.
Spotkanie z Januszem Kołodziejem wywarło na uczniach duże wrażenie. W spotkaniu uczestniczył również burmistrz Radłowa Zbigniew Mączka, który nie krył podziwu dla młodego zawodnika. Agata Simińska, Tarnowska T V.